Typ nas ciągle goni i nie wiemy, czy go zgubiliśmy, czy się udało, czy on nadal gdzieś jest.
Uciekamy do kolegi, bo kolega gdzieś tam jest.
Panie Janie! Nie boję się. Widziałam go, widziałam go! Zrobię stopa. Czekaj. Na razie mamy spokój, lecz może w każdym momencie zabrać.
Tylko
No cały czas.
strach, że on nas dopadnie, bo biega jeszcze z sikierą.
No. No właśnie. Jakbyście to widzieli, to byście się zesrali.
Sytuacji?
Jak... Patrz, jaki dół. On tu kogoś zakopał pewnie.
Nie, nie, bo tutaj budowaliśmy rampę już.
Dobra.
Zrobiłby nam.
Zrobiłbym, wiem, że coś by nam zrobił. No dobra, ale się Też się boisz? Też się boisz?
Tak, bój się.
Siekiery. Obok rzeki, no. I taka ładna para była.
No.
No.
A widzowie wiedzą, gdzie mieszkamy?
Nie.
Bardzo dobrze. Nie pokazuj numeru!
Znowu uciekamy? Jakiś pies do nas się przyczepił.
Nie, to akurat jest łatwe.
Wiem, ale teraz muszę zatrzymać, bo w ogóle na... Wow.
Ja nie chciałem.
Wow, wow. Przeskakujemy. O, ej, jak mi się wywalił. Jaka mgła. Zaraz w ogóle robi się ciemno.
Nie, widać na telefonie pokażę.
My umrzemy. Trochę widać.
A widać na...
No ale raz, kiedy nas dopadł, to prawie umarliśmy, co nie?
No, akurat już ten, na szczęście nie mam przy sobie siekiery, odłożył ją.
No.
Ale teraz...
Teraz jak ją ma, to się boję.
Dobra, dawaj.
Teraz możemy mieć możliwość, że...
Lasem.
Co?
Dobra, najpierw zobaczymy, czy nie idzie.
No. Chyba że odłożył tę siekierę, ale musimy z bliska go przyłapać, żeby pokazać tę siekierę, bo oni pewnie nie uwierzą. Teraz cicho, bo na tej łące nas gonił. Trochę tam, tam, tam.
Tylko nie za
No. Ja nie, panie! Ej, dobra. Musimy zobaczyć, czy on gdzieś jest. Panie Janie! Oj, tak! A nawet tego nie nagrywałem.
O! O!
Może tam będziesz.
Dobra, chodźmy tu lasem, chodźmy tu lasem. O,
No i właśnie teraz to jest najgorsze. Chyba że pójdziemy na dół.
nie.
Tak, słyszałem go. Nie ciesz się, że go widzisz. Chłopie, uważaj lepiej. Szybko! Szybko!
Ale się zasrałem.
Gdzie on jest? Siekierą jeszcze szedł.
Serio?
Nie nagrywałeś tego, no szedł z siekierą.
No kuźwa.
Czemu tego nie nagrywałeś?
Bo... Panie!
Wojtanie!
Nie no. Ej, nazwijmy go Wojtek.
Że się nazywa?
Nie! Czekaj. Nie! Fuck! Wiedziałem, że to Wojtek. Co jest? Zatrzymał się. Dobra, ja koniec, bo już nie mogę z tym telefonem biegać.